Cześć, witam Cię serdecznie w Akademii Ruchu TV. Nazywam się Adrian Bochenek i zapraszam Cię na szósty już trening z serii Treningi interwałowe dla początkujących. Mocno się zmotywuj, bo właśnie zaczynamy Twoją drogę do sukcesu. Ok, nadeszła pora, aby rozpocząć nasz trening, Twój trening, nasz trening. Będziemy się teraz nawzajem wspierać, motywować i razem pracować. Co nas dziś czeka? Czeka nas 3 rundy, w których wykonamy po 5 ćwiczeń. Czas treningu 12 minut. 25 sekund ćwiczymy, 25 sekund odpoczywamy. Jak wygląda dzisiejszy odpoczynek? Będzie to pajacyk i to będziesz wykonywał, wykonywała po każdym ćwiczeniu. To będzie nasz czas odpoczynku. Prawda, że fajnie? Przynajmniej wiesz, że całe 12 minut od punktu A do punktu Z, koniec abecadła, będzie przepracowane. Krótko objaśnię Ci, jak będą wyglądały dzisiejsze ćwiczenia. Pierwsze z nich będzie w głębokim przysiadzie krok do stawu. W ten sposób. Najpierw kładziemy piętę, później dokładamy resztę stopy. Proste, ale bardzo, bardzo angażujące wszystkie mięśnie nóg. Kolejne ćwiczenie będzie brzuch. Ćwiczenia mięśni brzucha. Tym razem rowerek. Prawy łokieć dotyka lewego kolana, a lewy łokieć dotyka prawego kolana. Jest to bardzo skuteczne ćwiczenie, potwierdza to wiele badań, przetestowaliśmy je na sobie, działa. Trzecim ćwiczeniem będzie step. 25 sekund wykonamy jak najwięcej powtórzeń właśnie takich drobnych kroczków. Ćwiczenie wygląda bardzo niepozornie, ale zobaczysz, że dostaniesz w kość, ja zresztą też, tym bardziej, że po nim i przed nim będziemy wykonywać ten otóż pajacyk, o którym już mówiłem. Następnym ćwiczeniem, czwartym, będzie podpór przodem. Ręce łączymy i wykonujemy pracę na zewnątrz do środka. Na zewnątrz do środka. Tutaj oprócz mięśni prostujących nasze ręce, czyli tricepsów oraz obręczy barkowej, bardzo mocno będzie pracował brzuch. I o to chodzi. Mięśnie głębokie, stabilizujące. Bardzo ważna sprawa. Nie tylko to, co widać, ale również to, co w środku. Piątym ćwiczeniem, przepraszam, będą grzbiety. Jak je wykonujemy? Otóż unosimy do góry stopy i dłonie. I pracujemy w ten sposób, tak aby ani dłonie, aby nogi nie dotykały parkietu. Oczywiście jak zaczną dotykać ze zmęczenia, nic nie szkodzi. Kontynuujemy dalej, bawimy się, ćwiczymy, staramy się dotrwać do końca, na pewno nam się to uda. Ok, uruchamiam naszą aplikację FBI Timer i zaczynamy. Jesteśmy razem i razem to zrobimy.
Uwaga, 10 sekund do rozpoczęcia. Pierwsze ćwiczenie, przysiad i krok do stawu. Uwaga. 3, 2, 1, hop! Idziemy. Raz. Pięknie. Czujesz, jak mocno pracują twoje nogi? Ja czuję od samego początku. Mam już trochę doświadczenia, więc wiem, co się zaraz będzie działo. Troszeczkę będą drżały, ale o to właśnie chodzi. Pamiętaj, najpierw stawiamy piętę, potem resztę podeszwy. Bardzo dobrze. Jeszcze 5 sekund. Ok, trzeba się przygotować do aktywnej przerwy. Uwaga, hop! I pajacyk. Nasza przerwa dzisiaj cały czas będzie wyglądała tak. Dzięki temu będzie ciepło, dzięki temu będzie krążyło w nas krążenie troszeczkę szybciej. Ogólnie same zalety. Następnym ćwiczeniem jest brzuch rowerek, także powoli się kładziemy. 3, 2, 1, hop! I pracujemy. Prawy łokieć do kolana lewego, lewy łokieć do kolana prawego i napięty brzuch, łopatki oderwane od podłoża i praca, i praca. Cały czas pięknie wchodzi. 3, 2, 1. Wspaniale. Aktywny wypoczynek, czyli nasz pajacyk. Teraz sobie odpocznij, rozluźnij wszystkie mięśnie, machając rękoma. I następnym ćwiczeniem będzie step, czyli drobne kroczki w miejscu. Wspaniale się czuję. Mam niezłego powera dzisiaj. Proszę, hop, jedziemy. Drobne kroczki. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Ale ekstra. Bardzo się cieszę, że zdecydowałeś się, zdecydowałaś na treningi razem z nami. To dodaje nam motywacji, tak jak my dodajemy i tobie. Pięknie, jeszcze 3 sekundy i podpór przodem. Ale najpierw aktywny pajac. Pięknie. Zobacz bokiem. Znakomicie. Tutaj również w kość dostają łydki. Jeszcze chwila. Jeszcze 5 sekund. Uwaga, przygotuj się do podporu przodem. Hop. Szeroko, wąsko. Szeroko, wąsko. Na początku wydaje się to błahe, ale poczekaj chwileczkę. Niech czas zacznie się zbliżać do końca. To wtedy zobaczysz, o co nam chodziło. Napnij mocno brzuch. Pięknie. Bardzo mi przyjemnie, że nie jestem tu sam. I aktywny wypoczynek. Pajacyk, pajacyk. Jest ekstra.
Ja naprawdę odczuwam już komfort. Wcześniej wykonałem rozgrzewkę. Możesz też skorzystać z naszych rozgrzewek. Pamiętaj, że to jest bardzo ważna część treningu. Kolejne ćwiczenie są grzbiety. Szykujemy się. Hop. I proszę. Unosimy tułów i nogi. Jednocześnie staramy się wykonać jak największą ilość powtórzeń, ale technicznie, żeby nie spadała jakość. Jeszcze 5 sekund. I 3, 2, 1. Aktywna przerwa. 1/3 treningu za tobą. Za mną również. Aktywny wypoczynek. Przechodzimy do ćwiczenia numer 1 dzisiaj, czyli w głębokim przysiadzie. Krok dostawny, w prawo, a później w lewo. Tym razem pokażę Ci bokiem. Uwaga, hop. Raz, dwa. Raz, dwa. Spójrz na moje stopy. Najpierw kładę piętę, później dokładam resztę stopy. Bardzo dobrze. Świetnie. Kolana na zewnątrz, aby oszczędzać stawy kolanowe. I pięknie. Aktywny wypoczynek. Nie wiem, czy mi daje on regenerację, czy bardziej mnie męczy, ale oczywiście wraz z upływem treningu będziemy coraz bardziej zmęczeni. To naturalne. Następne ćwiczenie jest brzuch rowerek, który rozpocznie się za 3 sekundy. Kładziemy się i hop. Naprzemiennie. Raz łokieć prawy, raz lewy. Spójrz tutaj, tutaj. Pięknie, pięknie. Jestem z tobą. Nie pozwolę ci się poddać. Przecież jesteś twardzielem, twardzielką. Aktywna przerwa. Upragniona przerwa. Mam nadzieję, że brzuch troszkę się spiekł, jak to się mówi, bo mnie tak. Dużo zależy od techniki wykonywania ćwiczeń, a więc staraj się mnie naśladować i słuchać tego, co mówię, wtedy będzie ci łatwiej. Uwaga, teraz będzie step. W miejscu jak najwięcej drobnych kroczków. Tutaj się troszkę usztywniają płuca, a więc ciężko mi się mówi, tak jak przy grzbietach. Tobie się teraz ciężej oddycha, ale spokojnie, jestem z tobą.
Uwaga, aktywna przerwa. Hop. Przed chwilą ćwiczyliśmy na palcach. Teraz skaczemy na palce w tym ćwiczeniu, więc łydki również już ciepłe. Ciepłe, lekko piekące, ale o to chodzi. By być szybkim, dynamicznym, trzeba pracować nad całym ciałem. Następne ćwiczenie. Podpór przodem, prawo, lewo, na zewnątrz, do środka.
Pięknie. Jesteśmy naprawdę blisko. Półmetek już minął. Teraz mamy, jak to się mówi, z górki. Na pewno nie wolno nam się zatrzymać. Za dużo włożyliśmy w to siły i ciężkiej pracy.
Proszę, pajac. Bardzo dobrze. Pięknie. Przed nami kolejne ćwiczenie. Już 10. Będą to grzbiety. Wspaniale. Jeszcze chwila, przygotuj się powoli. Uwaga, schodzimy na brzuch.
Będą grzbieciki.
Hop.
Pięknie. Ale fajnie. Wiem, że robisz postępy. Idziesz odnośnie treningu od numeru 1 przez 2, 3, 4, dziś 5, a później 6. 3, 2, 1
I przerwa aktywna. Przechodząc przez wszystkie numery naszych ćwiczeń, wszystkie treningi, na pewno wzrasta Ci forma i o to chodzi. Miej wszystko pod kontrolą i rób to jak trzeba. Wszystko jest zaplanowane dla Ciebie. Uwaga, za chwilę krok wystawny w głębokim przysiadzie. Siadamy, idziemy. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa.
Wspaniale, ale piecze. O to chodzi. Mam nadzieję, że Ciebie też piecze. Ale nie myśl się, nie bój się. To nie jest złośliwe, lecz wiem, że robisz to wtedy dobrze. Najpierw pięta, potem resztę stopy. 3, 2, 1.
Aktywny pajac. Jest ostro. Widzisz, popatrz. To jest trening dla początkujących, a ja również jestem już cały zgrzany. Można się zmęczyć. Mistrz świata by się zmęczył, jak da z siebie wszystko. Uwaga! Mamy brzuch, rower. Schodzimy na dół i praca.
Tempo, tempo. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Jak wiesz, o co chodzi, to przyspiesz. Przyspieszamy, przyspieszamy. Jeszcze troszeczkę. Ręce przy uszach, nie splatamy ich za głową.
Pięknie, aktywna przerwa. Pamiętasz, co teraz będzie? Ja pamiętam. Mam też małą ściągę. Teraz będzie step w miejscu, czyli coś dla łydek i ćwiczenie mocno spalające. Uwaga! 3, 2, 1, hop! I praca. No ciężko już, co? Nie poddawaj się. Wszystkim ciężko. Z czasem to pokochasz. Będzie to twoje hobby, pasja. Będziesz chciał więcej i więcej. Zobaczysz, to jest wspaniała przygoda, niekończąca się. Uwaga, 5 sekund i aktywna przerwa. Hop, jedziemy. Jeszcze dwa ćwiczenia. Pamiętasz, jakie teraz? W podporze, przodem, praca rękoma. Pięknie. Uwaga. 5 sekund. Schodzimy powoli.
Na zewnątrz, do środka. Na zewnątrz, do środka.
No, ręce już inaczej pracują. Zużywają więcej energii. Musisz je utrzymać siłą woli. Ale dzięki temu później nastąpi superkompensacja i będziesz w większej formie.
I aktywna przerwa. Brawo. Kapią ze mnie kropelki potu. Znaczy, że odpaliłem na maksa. Zaangażowałem się na maksa. Udało mi się to, bo jesteś tu ze mną. Dziękuję Ci za to. Ostatnie ćwiczenie. Teraz nie ma mowy o rezygnacji. Grzbiety.
Uwaga! Hopa! Jak najszybciej stopy i dłonie nad parkietem. Jeszcze troszkę, 15 sekund. Szybciej, szybciej. Daj czadu. Zaraz całkowita przerwa. Możesz odhaczyć w kalendarzu, że zaliczone.
Pięknie! Brawo!
Jak się czujesz? Bo ja fantastycznie. Rewelacja, zabawa była przednia. Dziękuję Ci jeszcze raz za to, że tutaj ze mną byłeś, że byłeś tutaj lub byłaś z Akademią Ruchu TV. Polecamy się na przyszłość i pamiętaj, ćwicz systematycznie i wyglądaj fantastycznie. Do zobaczenia na następnym treningu. Hej!